O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną historyczną perełkę. Jest to rozgrywka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku i miała miejsce w Niemczech. Jest to podobno państwo położone w Europie, tak słyszałem. Białymi gra to Manfred Keller, natomiast czarne bierki należą do Hansa Joachima Jessera. No, same nazwiska mówią za siebie, spodziewamy się ostrej, bezwzględnej gry, moi drodzy. To, co zobaczycie dzisiaj na szachownicy, e, no, może co niektórych zszokować, niektórzy być może pójdą po oglądaniu tej partii nawet na terapię. Jakby co, zapraszam do siebie. E, moi drodzy, e, rozpoczynają grę białe, jak to zapewne, e, już wiecie, bywa. Manfred rozpoczyna... <laughs> Manfred, dobra jest, jedziemy dalej, nie mogę tego spalić. Manfred rozpoczyna grę ruchem D cztery, na co czarne odpowiadają skoczek F sześć, bardzo popularna odpowiedź. Mamy C cztery i G sześć. Obrona królewsko-indyjska, osobiście tutaj zmierzałbym ku obronie Nimzowicza, Nimcowicza, niektórzy mnie poprawiali, tutaj przez C się wymawia, dobrze, trenowałem. Grając E sześć, poskoczek C trzy, goniec B cztery ze związaniem, aby białe nie zagrały E cztery, a w obronie królewsko-indyjskiej białe bardzo często grają T cztery po wcześniejszym ruchu skoczek C trzy. Zaraz wszystko zobaczymy. G sześć z możliwością flankowania czarnopolaka. Powiem Wam krótko, jaki jest plan mniej więcej w obronie królewsko-indyjskiej czarnego. Aby tutaj stworzyć tego typu fortecę, zagrać D sześć uwalniając swojego białopolowego gońca i w pewnym momencie być może zagrać nawet skoczkiem z B na D siedem, przygotować uderzenie w centrum poprzez C pięć. W tym momencie mamy skoczek C trzy, goniec G siedem i, moi drodzy, E cztery. Tutaj była jeszcze szansa w tym momencie zagrać D pięć, obrony Grünfelda. E, pokażę króciutko, jak leci ten wariant. C bije D pięć, skoczek bije D pięć i E cztery teraz pada, ale tutaj zostaje zabity skoczek na C trzy, B bije C trzy i po ruchu goniec G siedem gra się często, moi drodzy, C pięć, uderza się w centrum, czyli tak naprawdę bardzo często w tych strukturach u czarnego, grając przeciwko D cztery, e, dajemy białemu te centrum zająć, a później te centrum po prostu kontratakujemy. Tu natomiast padło goniec G siedem, no i białe wykonały plan, zagrały E cztery. To jest masywne centrum, ktoś by powiedział? Ha, zaraz zobaczycie, co to jest masywne centrum. Pada D sześć i teraz mamy F cztery, moi drodzy, atak czterech pionów. Jedna z najbardziej agresywnych linii, e, tutaj przeciwko obronie królewsko-indyjskiej. To jest, to są potwory, moi drodzy. Zwróćcie uwagę na to, a nie wiem, czy tu nie, nie pokićkałem tych strzałek, ile pól jest tak naprawdę pod kontrolą tych pionów. Praktycznie cały rząd piąty one kontrolują. No dobra, ale właśnie zadaniem czarnych będzie za moment kontratakowanie poprzez grę C pięć, E sześć tego centrum. Zaraz zresztą wszystko, y, namaluje się pięknie na szachownicy. Czarne ruszują po prostu. No i tak, podsumujmy na razie sytuację. Fakt, imponujące centrum mają białe w postaci tych czterech pionów, natomiast czarne rozwinęły już dwie lekkie figury i zroszowały, więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozwój, no to są troszeczkę do przodu, <clears throat> że tak sobie kasznę. Goniec E dwa i C pięć, ten ruch jest potrzebny, aby tutaj już uderzać, moi drodzy, w D cztery. Osobiście tutaj zagrałbym skoczek F trzy, po C bije D cztery, skoczek bije D cztery, załóżmy skoczek C sześć, goniec E trzy. Tak osobiście próbowałbym się rozwijać ja, być może hetman D dwa, aby po, po jakimś późniejszym pchaniu na F pięć wymieniać tutaj czarnopolowe gońce. Taka idea mogłaby się tutaj wkraść. Tu natomiast pada D pięć, aby przepchać, zamknąć centrum, no ale tutaj czarne konsekwentnie E sześć atakują te centrum, nie chcą białego pozostawić tutaj z taką solidną konstrukcją, moi drodzy. No to istna Arka Noego. Przetrwa każdy potop, by wydawało się, ale być może tego potopu czarnych nie. Skoczek F trzy, wchodzi lekka figura kolejna do gry, E bije D pięć, E pięć w tym miejscu, moi drodzy. Osobiście też zabiłbym tutaj na, yy, znaczy też, no nie też, bo biały, czarny tak nie zagrał. Biały, czarny, biały. No jest grubo. E, osobiście zabiłbym tutaj na D pięć, wieża E osiem, załóżmy skoczek D dwa, bo ten punkt dostawał po głowie, tak? Zaraz oczywiście jakaś roszadka. Tutaj natomiast padło E pięć, D zabiło E pięć. No tutaj zwróćmy uwagę na to, że masywne centrum białych przed momentem, imponujące wręcz powiedziałbym, rozpadło się. Co z tego zostało? Tak czarny fajnie skontratakował, że to teraz czarny ma bardzo fajne piony w centrum. Natomiast tutaj następują znowu małe grille, znowu wymiany F bije E pięć i teraz skoczek jest podbicie, moi drodzy, skoczek E cztery można by było zagrać, a tu, na, tu padło natomiast skoczek G cztery z koncepcją odbicia tego piona za moment. Jak bronicie piona, ktoś by powiedział goniec F cztery. Można było, dlaczego by nie? Można było wtrącić bicie na D pięć. Natomiast tutaj biały gra agresywnie. Goniec G pięć, moi drodzy, atak na hetmana. Nie ma czasu odbijać tego piona, hetman tutaj wisi. No, ktoś mógłby powiedzieć, że F sześć jest opcją. Jest opcją, ale to tak naprawdę o to by chodziło białemu. E bije F sześć, skoczek bije F sześć i skoczek bije D pięć. Uuu, zwróćmy uwagę na to. Skoczek jest związany, zaraz roszadka, no i mniej więcej równa pozycja. Nie ma co się wzniecać. Hetman natomiast A pięć pada. Hetman z tempem odchodzi, związuje skoczka. Uuu, skoczek związany, hetman już nie jest pod atakiem. No ale jeszcze rozwój niepokończony, jak widzicie. Tu brak roszady, tu brak rozwoju lekkich figur, być może zaraz panowie nadrobią. C bije D pięć w tym miejscu, białe postanowiły, skoczek, moi drodzy, zabił te E pięć, no planowany wcześniej ruch przez czarne, aby odbić tego centralnego piona i zwróćmy uwagę, że um, troszeczkę kurz opadł, e, troszeczkę kurz opadł, wdała się taka cisza po bitwie, delikatna, no i tutaj zrobiły się czystki, tak? No zrobiły się czystki, Manfred Keller i Hans Joachim Jasser.
Roszada ze strony białego, moi drodzy, wieża E osiem. Panowie grają bardzo logicznie, tutaj rozwijają figury do gry, zajmują możliwe jakieś wolne linie, wolne przekątne, króle ustawiają w bezpiecznym położeniu. Prosta, logiczna gra. W tym momencie białe D sześć, moi drodzy. Co to za ruch? Zwróćmy uwagę na tego piona. No jest to pion, który jest tutaj osamotniony. Co prawda broni go tutaj hetman, wspiera go duchowo i fizycznie. Wspiera go fizycznie, to było dobre. Eee, no wygląda to, że ten pion jest niegroźny. No tyle figur jeszcze jest w stanie, moi drodzy, powstrzymać tego piona przed tutaj maszerowaniem. Natomiast zwróćmy uwagę na to, że pole, na którym pion miałby być promowany, czyli T D osiem, jest pokrywane przez gońca, co zazwyczaj jest dobrą informacją dla tego, który chce tej promocji dokonać. No zobaczymy, moi drodzy, czy ten pion dojdzie do chwały, czy będzie niebezpieczny, czy napisze o nim w gazetach, czy może po prostu umrze śmiercią naturalną. W tym momencie goniec C sześć, kolejna lekka figura weszła do gry, przy okazji goniec będzie patrzył na to pole i już nie blokuje, moi drodzy, nie będzie ten ruch blokował zaraz wież, po ruchu załóżmy skoczek C sześć. Natomiast teraz mamy skoczek D pięć i jest niebezpieczna idea kryjąca się za tym. Kto widzi, gdzie zmierza skoczek, moi drodzy? Skoczek zmierza na C siedem, gdzie będzie zakładał widełki. Łubu-dubu. Co z tym zrobić? Wygląda na to, że za wiele zrobić nie można. Ja osobiście zabiłbym tego niewygodnego skoczka. Chociaż przegadałem tę sprawę ze Stockfishem i Stockfish tutaj zdzielił mnie po nosie i powiedział nie, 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 no, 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 bić tego nie bardzo. No tak mi powiedział, zobaczcie, jak ta kontynuacja mogłaby wyglądać. Goniec bije D pięć, moi drodzy, ja bym się pozbył skoczka, który chciał założyć mi widły, ale teraz hetman bije D pięć, świetnie scentralizowany, zaraz któraś z wież wchodzi jeszcze na D. Załóżmy skoczek B C sześć, skoczek bije pięć, skoczek bije pięć, wieża A D jeden. Ciężko tego piona, moi drodzy, powstrzymać, zwróćmy uwagę na to. Ciężko tego drania tutaj powstrzymać, przy okazji jeszcze tutaj, moi drodzy, białe mają fajne wejście, jak ten skoczek by odszedł, więc no, nie jest zbyt kolorowo, chociaż może to było, najle- to było najlepsze wyjście, no zobaczymy. Tu jednak pada skoczek B D siedem, aby ten pion nigdzie już nie ruszył, natomiast to pozwala oczywiście wejść z widłami, tak? Obie wieże są wzięte na widły, no grozi, grozi po prostu wzięcie jakości. Czarny się tym nie przejął. Czarny w tym momencie tutaj leje, wtrącone posunięcie, bije skoczka na F trzy, jest szach, moi drodzy, goniec bije F trzy i to tak naprawdę teraz goniec ma nieprawdopodobnie e, aktywną przekątną przed sobą. No i teraz goniec dostrzegł, że może bić B dwa. To jest troszeczkę pośpieszone, bo zaraz wieża B, moi drodzy, jeden atak, no i wieża wchodzi na otwartą linię B. Tutaj nawet goniec D cztery, proszę ja was, było niezłe. Goniec D cztery, król H jeden, hetman B sześć, teraz, tak? O, teraz tutaj atak. Nie można grać tego typu się bronić, no bo leci tutaj jakostka, jak to mówią niektórzy, leci jakość. W tym momencie, moi drodzy, natomiast czarne od razu na B dwa huknęły i zadowolone. Oczywiście wieża B jeden, odchodząc z podbicia.
I hetman bije piona na A dwa. Widzicie to? Mam nadzieję, że tak. Jeszcze jakoś, moi drodzy, nie wzięta, ale to czeka, to czeka. Król H jeden, żeby zawczasu już nie pozwolić łapać jakieś tempa po ruchu goniec D cztery. Tak naprawdę odchodzenie wieżami nie ma teraz najmniejszego sensu, bo któraś przecież poleci, więc trzeba grać swoje, a swoje, czyli hetman. Ha, hetman, dobre. Czyli goniec D cztery, moi drodzy, zwróćmy uwagę na siłę tego gońca. No, kontroluje tę przekątną, przeszywa ją wzrokiem i nie tylko. Skoczek wziął w końcu jakoś na A osiem, wieża odbiła A osiem i wieża wzięła B siedem. Kuszopada, w ogóle bardzo chaotyczna gra, ciężko tutaj się połapać. Tutaj jeszcze pa-, aha, para gońców u obu graczy, więc moi drodzy, dużo się naprawdę może wydarzyć. No i ten pion na D sześć stoi, taki maluszek, patrzy, jak się więksi leją, no i sobie myśli, poczekajcie, jeszcze chwila, dojdę tutaj i wam pokażę, co będzie grane. Zobaczymy. Teraz, moi drodzy, mamy wieża C osiem. No wieża wchodzi do gry, oddają tak naprawdę czarne, yy, kontrolę nad tym pionem, co prawda jeszcze broni tego hetman, ale zaraz o tym więcej powiem. No wieża chce, moi drodzy, pograć, chce mieć udział w grze, ta wieża tutaj była skrępowana, patrzyła na swojego piona, teraz być może będzie wspierała piona w marszu, tak? Tu wolny pion i tu wolny pion, no i jeszcze oczywiście wolny pion czarny. Natomiast ten bardziej zaawansowany, no i śmieje się w duchu, śmieje się. Hetman E dwa, moi drodzy, to jest posunięcie białych. Białe ewidentnie proponują wymianę hetmanów i tak naprawdę czarne najlepsze, co mogły zrobić, to po prostu wymienić te hetmany. Wierzcie lub nie. Pozycja tylko troszeczkę lepsza dla białego. Nie jest tak łatwo doprowadzić tego piona, moi drodzy. Nie ma tego szalonego hetmana białych, który może być tutaj bardzo niebezpieczny przy jeszcze otwartej tej linii. Zwróćmy uwagę w ogóle na aktywność tych wież. Aktywność tych wież jest no, imponująca, natomiast bez hetmana białych nie jest tak łatwo, wbrew pozorom, to ugrać. Wracamy jednak do partii, moi drodzy. Tutaj czarne odrzuciły możliwość wymiany hetmanów, zagrał hetman A pięć i to jest błąd, to przegrywa, moi drodzy. To przegrywa, no ale to nie tak łatwo jeszcze udowodnić, że czarny tutaj stoi gorzej. Zwróćmy uwagę na to, jak tutaj biały próbował udowodnić, że Hans Joachim Jasser, muszę jeszcze raz to wymówić, stoi gorzej. Co gracie teraz, moi drodzy? W tym momencie pada ruch goniec G cztery. Tutaj koncepcja wymiany, moi drodzy, gońców białopolowych. Tak naprawdę, no tutaj należy wymienić te gońce, nie ma innych ruchów, prawdę mówiąc. Więc goniec bije G cztery, hetman bije G cztery i to teraz skoczek wisi, goniec już nie broni skoczka, moi drodzy, a tak naprawdę jakby skoczek gdziekolwiek odszedł, no to zwróćmy uwagę, co się dzieje tutaj. No, punkt, moi drodzy, F siedem wisi, na siódmy rząd wdarła się wieża, która jak to kiedyś tam, kiedyś całkiem niedawno ktoś pisał w komentarzach, jest jak świnia, żre wszystko. Może i tak. Widzicie te świnie? Dokładnie. Hetman, moi drodzy, A sześć. Teraz czarne próbują jeszcze kontratakować.
Co prawda wisi skoczek, ale zwróćmy uwagę na to, że wiszą obie wieże. I ta na F jeden. I tutaj grozi mat, moi drodzy. Więc tak naprawdę się, trzeba się zająć bezpośrednio obroną tej wieży. Oczywiście jeszcze dodatkowo wisi ta. No dobre posunięcie, ktoś by powiedział, no nieprawdopodobne posunięcie nawet, można byłoby powiedzieć. Natomiast w tym momencie ja osobiście zagrałbym wieżą tutaj, tą z B, na B jeden i tutaj wszystko się fajnie broniło. O, sorki, tak nie można. Natomiast tutaj biały znalazł równie ciekawe posunięcie. No może mniej dokładne z perspektywy Stockfisha, no ale kto by tutaj Stockfishem się przejmował. Eee, I zagrał hetman F trzy. Hetman F trzy broni wieży, atakuje tutaj i broni tej wieży. Co za tym idzie, jest groźba wzięcia tu i tu. Hajajajajaj, no ryzykowne. Dla czarnego to jest, czarny przeżywa ciężkie chwile. No tak naprawdę ten <clears throat> sorki, aktywny hetman, który przed chwilą atakował obie wieże, nie atakuje już nic i czarny musi się liczyć z groźbami. Tu natomiast jeszcze zostało zagrany skoczek E pięć, moi drodzy. Skoczek E pięć, aby bronić punktu F siedem i aby atakować hetmana, który no, jest zmuszony tak naprawdę do obrony tych dwóch wież. Ostatnio mówiłem wam o przeciążonych bierkach. No ten hetman ma troszeczkę na głowie. Te dwie wieże są na jego utrzymaniu, moi drodzy, a czynszu jeszcze nie zapłaciły. Kluczowy moment w partii, co gracie teraz. Wszystko inne przegrywa. Wszystko inne daje tutaj, moi drodzy, dla Hansa przewagę. Czy chcemy dać dla Hansa przewagę? Nie chcemy. Gramy, moi drodzy, w tym momencie D siedem. No i tak naprawdę, jeżeli poszedłby pierwotnym planem czarny, zabił hetmana, to bijemy, moi drodzy, wieżę, dorabiamy hetmana, jest szach, po król G, G siedem, przepraszam, wieża bije F siedem, mamy takie piękne poświęcenie, król odbije F siedem, bo tak naprawdę nic innego nie pozostaje i teraz skoczek jest odbity stępem. Tutaj żadne maty nie wchodzą, bo jest tempo, jest szach i jest mat w czterech, który jest waszym, jest waszą pracą domową, moi drodzy. Marianczello zadaje prace domowe dla swoich fanów. Niebywałe. Ruch D siedem jest bardzo potężny, moi drodzy, bardzo potężny. Jest to atak na wieżę, tego brać nie można, już widzieliście. Wszystko odeszło, wieża pokrywa ten punkt. Natomiast w tym momencie mamy, moi drodzy, równie ciekawe, potężne posunięcie ze strony białego. Hetman F sześć. Cóż to, moi drodzy, jest? To jest ewidentnie wsparcie jeszcze dodatkowe punktu D osiem, gdzie będzie dorabiany hetman. To jest pozostawienie tej wieży tak naprawdę na pastwę losu. No i hetman, moi drodzy, zabił na B siedem. Bicie tego hetmana, jest propozycja kolejna wymiany hetmanów, jakbyście nie zauważyli, ja dopiero zauważyłem, oczywiście żartuję, to w tym miejscu, moi drodzy, mieliby, jakby oczywiście ten hetman wziął na F sześć, to goniec mógłby zabić na F sześć, no i zwróćmy uwagę na to, że cały czas grozi pion D osiem. Wracamy do naszej partii. Tutaj hetman wziął wieżę. No darmową wieżę wydawałoby się, ale nie jest taka darmowa, bo zaraz oczywiście on wchodzi na D osiem, który mówi: w końcu udało się, zamieniam się tutaj w kobietę. <laughs> No w sumie tak, no bo hetman, no hetman, tak? W angielskim queen, królowa, zamienia się w kobietę, ten pion, biedny pion, nie dlaczego. Bycie kobietą jest na pewno wspaniałe, ma dużo tutaj, e, dużo, dużo pozytywnych stron z pewnością. No i moi drodzy, teraz mamy D osiem, zamiana w hetmana. Nawet się zarymowało, moi drodzy. Pion doszedł do tutaj ósmego rzędu, no i jest pięknie, moi drodzy, jest pięknie, wydawałoby się. Ale teraz pada ciekawy ruch, moi drodzy. Ciekawy ruch, wydawałoby się. Skoczek. Tak naprawdę, powiem wam tak na ucho, przegrywa partię. Ale wygląda imponująco, bo jeden hetman wisi i drugi hetman wisi. Jest tego wyjście, moi drodzy? Jest tego wyjście, można pograć na wygraną, ale trzeba wiedzieć jak. Trzeba wiedzieć jak, moi drodzy. Lepsze, pokażę co było lepsze. Lepsze było już, jeśli to skoczek, moi drodzy, G cztery. Wiecie z jaką koncepcją? Już wam mówię. Jeżeli załóżmy teraz zostałby zagrany z hetman z F na E siedem, o, taka koncepcja, by tulać z matem i tu, to skoczek, moi drodzy, w tym miejscu gra z szachem. Skoczek gra w, gra w, w szachem. W szachy gra skoczek. Z szachem gra tutaj, bić wieżą nie można, bo mamy, moi drodzy, matowe groźby. Zwróćmy uwagę. Więc tak naprawdę trzeba by było zagrać królem na G jeden. No i mamy powtarzanie pozycji, moi drodzy. Czarne osiągnęłyby remis. Bardzo tutaj łatwo o niedokładności. Bardzo łatwo o zremisowanie tak wygranej pozycji. Dwa hetmany na szachownicy, ale łatwo o remis. To są właśnie, moi drodzy, szachy. Tu wracamy, zostało zagrany skoczek C sześć, atak na oba hetmany. I teraz mamy coś nieprawdopodobnego, coś, co zdarza się raz na tysiąc lat w historii szachów, moi drodzy, że dos-, ym, zostają poświęcone dwa hetmany praktycznie pod rząd. Moi drodzy, znalazł ten ruch, moi drodzy, Manfred Keller, y, nieprawdopodobnie. Widzicie to? To jest kolejny kluczowy moment w partii. Hetman bije D cztery, moi drodzy. Hetman bije D cztery. Tak naprawdę ten hetman już nie wisi. Tu grozi mat, czy tutaj, czy tutaj, więc zmuszone są czarne pobić to skoczkiem. Skoczek bije D cztery i teraz proste groźby, moi drodzy. Wygląda na to, że materiał tak jakby się wyrównał, chociaż tutaj dwa niebezpieczne wolne piony idą, ale to nie problem, te piony nigdy nie dojdą, bo teraz mamy goniec H sześć. Jest groźba mata. Jak powstrzymać groźbę mata, moi drodzy? A okazuje się, że można, bo jeszcze czarne w tym momencie zagrały skoczek E sześć. Tutaj żaden mat nie wchodzi. I teraz, moi drodzy, trzeci kulminacyjny moment w partii, zadanie dla was taktyczne. Jak zagrać tutaj na wygraną, moi drodzy? Wygranym ruchem jest poświęcenie drugiego hetmana, coś niebywałego. Hetman bije E sześć. W tym momencie czarne poddały partię z miejsca, oczywiście jeżeli to by zostało wzięte, no bo to przychodzi do głowy jak Za partia. Takie perełki to ja mogę komentować every day I'm hustling, moi drodzy. Piękna partia, naprawdę zapiera dech w piersiach. Poświęcenie dwóch hetmanów w ogóle to jest coś, coś czego nie widuje się z pewnością na co dzień, w Biedronce na przykład. Dobra, moi drodzy, tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i oczywiście do usłyszenia.